Chwileczkę, moja matka była przeciwna podążaniu za marzeniem.
damals gegen meinen Traum gestellt. Und diese Geschichte wurde immer stärker.
I ta historia stawała się coraz silniejsza.
Und mein Blick auf meine Mutter immer negativer.
Moja opinia o matce stawała się coraz bardziej negatywna.
Ich habe mich von meiner Mutter entfernt, wir haben nicht mehr so viel miteinander geredet, ich habe sie oft negativ gesehen.
Zdystansowałem się od niej, przestaliśmy tak często rozmawiać.
Warum?
Często widziałem ją w negatywnym świetle.
Weil sie meinen Traum nicht unterstützt hat.
Dlaczego? Bo nie wspierała moich marzeń. I tak było przez 25 lat.
25 Jahre ging das so. Und ich habe meine Mutter immer durch eine Brillengeschichte gesehen, du hast meinen Traum nicht unterstützt.
Zawsze patrzyłem na mamę przez okulary, które pokazywały mi, nie wspierałaś mojego marzenia.
Ich bin ungefähr 40.
Przenieśmy się w czasie. Mam 40 lat.
Meine Mutter kommt mich besuchen und wegen irgendetwas kommen wir in eine Diskussion.
Moja mama przyjeżdża mnie odwiedzić i wdajemy się w dyskusję na jakiś temat.
Ich werde ärgerlich und aus dem Ärger heraus sage ich zu meiner Mutter, du wolltest doch damals mit 16 von meinem Traum verhindern.
Tracę panowanie nad sobą i wybucham. Byłaś przeciwna podążaniu za moimi marzeniami, gdy miałem 16 lat.
Meine Mutter, wie bitte, Christian?
Moja matka na to, co powiedziałeś, Christian?
Du wolltest mich damals mit 16 nicht nach München ziehen lassen.
Nie chciałaś, żebym przeprowadził się do Monachium, gdy miałem 16 lat. Popatrzyła na mnie i powiedziała,
Meine Mutter mich mit großen Augen an und sagt, Christian, das stimmt doch gar nicht.
Christian, to nieprawda.
Ich wollte dich gehen lassen, doch der Verein wollte dir eine Wohnung zur Verfügung stellen, in der du hättest mit gerade mal 16 alleine leben müssen und für dich sorgen müssen.
Chciałam cię puścić, ale klub chciał dać ci mieszkanie, w którym musiałbyś mieszkać sam, dbać o siebie w wieku zaledwie 16 lat.
Und dafür warst du zu jung.
Byłeś na to za młody.
Meine Bedingung war, dass sie dir ein Internat finden, wo es Erwachsene gibt, die auf dich aufpassen, die sich um dich kümmern, dass du dich nur auf die neue Schule und Basketball konzentrieren kannst.
Poprosiłam ich, aby znaleźli ci miejsce w akademiku, gdzie miałbyś nadzór dorosłych, tak abyś mógł skupić się tylko na nowej szkole i koszykówce.
Doch als sie dieses Internat gefunden hatten, habe ich sofort ja gesagt.
Kiedy znaleźli ci pokój w akademiku, od razu się zgodziłam.
Und ich:
A ja na to:
Wirklich?
naprawdę?